Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy grać w Grow A Garden, popularną grę, więc polecam oglądać do końca. No, noc jest. Tutaj zrobimy sobie pewnie dzisiaj na coś losowanie. Tutaj chłop ma melony. Ale my idziemy do seedsów. Za 30 sekund się zrestartuje. Mamy nadzieję, że chociaż będzie to lub melony po prostu, watermelony. A my sobie to sprzedamy. Zarobiliśmy 80 tysięcy. Ja mam tutaj 1 biliard i 600 milionów. Tutaj możemy sobie kupić coś dla ozdoby, jakieś takie. Gdzie? To na przykład możemy... O, watermelony. 4 są watermelony. Green apple są. Jeszcze, o! Widzowie, bardzo dobry restart. To, nie wiem, jak to powiedzieć, nazwać, znaczy. Ale na pewno to jest bardzo dobre. Tutaj watermelon sobie posadzę przy w sumie. To sobie dam tu. A to green apple przy green apple. To jest, chyba, sprawdzimy, ile to kosztuje. 1600. To jest bardzo mało. Ale my w tym odcinku możliwe, że rozdamy tak około z milionów 10 albo z 500 milionów też możliwe. Chyba jest jakiś event z 18, nie wiem, widzowie. W Gear Shopie może coś jest. Tutaj GR i tutaj jest mitkalne jajko, gdzie możemy dropnąć szarą mysz, brązową mysz, wiewiórkę, nie wiem, co to jest, i lisa. Ale że mi w sumie nie chce mi się tego brać. Show me tego Gear Shop. No i widzowie, mamy basic. Czy to jest bardzo dobre? Mamy basic spinner i watering can. Więc basic spinnery mam dwa. Więc posadzę przy watermelonach, bo bardzo mi na nich zależy.
Bo chcę, żeby one mi urosły bardzo dobre. Takie moon melony. Już. O, widzicie, jak szybko. Tylko je trzeba trochę podlać. Uj, ten watermelon. No i mamy takiego moon melona dobrego. Ale jeszcze go podlejemy, podlejemy. Chcemy, żeby był jeszcze większy, a większy. On musi ważyć 50 kilo chociaż. Więc wszystko na niego zużyjemy. Dzisiaj będzie losowanko na co? Może na Moon Melona takiego. Nie wiem, zobaczymy, co nam się pod koniec odcinka, ile zarobimy. Ja sobie teraz i na koniec odcinka będzie pokazane, ile zarobiliśmy w te, nie wiem, nie wiem, kilka dwadzieścia, kilkanaście minut. Mam już tutaj takie kilogramowe. Plus to jest już jakieś, no, bardzo duże. Czyli zrobiliśmy razem w tym 600 tysięcy. I jeszcze tego nie sprzedawaliśmy. Mój melonika. A więc sobie sprzedamy zaraz. Kiedy mamy takiego, o, chlebika. I co można kupić? Za 40 sekund możemy coś kupić. Jak ktoś będzie coś tutaj przychodził. O, Moon Melon chodzi z dobrymi enchantami, to chodzi czasami nawet po bilion. Po bilion, trylion. A my sobie kupujemy, co? 10 sekund. 1. Widzowie, widzowie, mamy Green Apple Seed.
Oczywiście Sugar Apple nigdy, ponad nigdy normalnie się nie wygenerowało. Musiała nadać administracja. Tutaj melonik rośnie. Ale chłop ma dużo. Chłop ma 4 miliardy 200 milionów kasy. Więc bardzo dobrze. Dalej jest ten mitykalny. No, takie zwykłe jajko. Ujojoj, widzowie, ma lek, jest bardzo dobrze. To jak bardzo dobrze. Ile tego jest? Glass. Kurde. Fun. Master Spinner. Spinner. Bym chciał, widzowie, dostać. Ale to jest raczej niemożliwe. Kiedy mi się to już skończy? Watermelon. I chcę, żeby ten watermelon kosztował przynajmniej z milion, no, z kilkanaście milionów. Niech tak zróbmy. 38 sekund. To podlejemy jeszcze. I to będzie... Co my zrobiliśmy, widzowie? No, dobra, widzowie. Ile to będzie kosztowało? Zobaczymy. 11 tysięcy. Bardzo mało, ale że mamy kolejnego moon melona gdzieś. Znaczy zwykłego melona. Sorry, ale się mylę. Gdzie? Green, to. Green seed. No nie mam. A gdzieś powinienem mieć. O, nie mam, widzowie. Ale tu mam. Basic spinnery. A my sobie w tym czasie, jak to pewnie już urośnie, to my sobie jeszcze to możemy watering cans. Czym to sobie możemy zrobić? <laughs> I widzę, że w sekundę to rośnie. Oj, widzowie, widzowie! Ale duży watermelon urósł. Normalnie największy watermelon na świecie. Znaczy zwykły melon, ale to jest takie duże, widzowie. Nie wiem nawet ile to będzie kosztowało, nawet się nie zastanawiam. Z fortunę.
Z dobrym połączeniem to naprawdę jest dobre. Już 100%. No ale, że tak, jak tam to trochę nie urosło, ale też dobrze. To jest bardzo dobrze. Bo to jest tak dobre, jeszcze jakby na tym był rainbow. Oj, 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 widzowie. To dopiero by było fajnie. A my sobie posadzimy green apple. I też tutaj damy spinnera. Advent. No damy tego w sumie. W sumie tego to ja chciałem na tego Moonmelona. Ale tu są raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. To niech gdzieś, gdzie to było? Green Apple Seed. Gdzieś tutaj to było, widzowie. Ja to posadziłem? Posadziłem. A gdzie to? To tu? Dobra, widzowie, posadzimy sobie. A w sumie przy tym watermelonie. Jak się mamy bawić, to się bawimy. Już, albo sobie w sumie tutaj posadziliśmy, sorry. Więc będzie też trochę na tego melona. Seeds, ale widzowie, mamy dobrą farmę na razie. Możemy sobie kupić te blueberry w sumie. Blueberry też zawsze coś tam. O, resetowało się. Jest coś? Watermelon, green. No tu nawet nie wiem, po co zjeżdżam, jak wiadomo, że nic nie będzie. Ale to możemy sobie kupić. 1300. Tutaj też posadziłem, zapomniałem. Mam jakieś... O, strawberry, widzowie. Sorry widzowie, ale mi mama wbiła do pokoju. Więc mamy bilion i zobaczymy, ile zarobimy. Jeszcze dzisiaj tego Moon Melona nie będziemy, ale jak raczej już tak urośnie na bardzo dużego, takiego, że będę chciał wam go pokazać, to wam pokażę. Więc jest dobrze. O kurde, ale to jest duże.
Green apple, green apple, green apple, watermelon. To taki duży, widzowie, on tak trochę przejście blokuje, ale tędy się da. A jeszcze bym chciał takie słabe rzeczy, ale ten ogród wyglądał na dobre. Widzowie, ja nie chcę być taki biedny, ja chcę, żeby ten ogród był Sigma. Jeszcze mogę sobie marchewki posadzić. Mam ich tyle. Czemu nie, widzowie? Mamy mieć pełny niedobry. W sumie też możemy mieć dobry. Dość. Trochę to większe musi wyrosnąć. I sobie posadziłem już. Tak naprawdę to tylko chciałem to sprzedać. No, ale tego to strawberry nie. Ale blueberry sigma. Dobra, to my chyba, widzowie, podliczymy sobie zaraz, ile łącznie, jak sprzedam cały ogród, to zobaczymy, ile łącznie nam uda się zarobić. Tutaj jest zwykłe, bez żadnych enchantów. Tu też. Tutaj jest papryczka złota z enchantem gold chyba. No z jakimś tam, nie wiem. Nie wiem, jakimś tam enchantem. To kakao. Tutaj jest jeszcze, oj, tu jest bardzo dobre kiwi. Gold, Moonlight, Windstrike i Fruit. I to jest bardzo dobre. I jeszcze to też jest bardzo dobre. I zobaczymy, ile łącznie tylko z tego. Kiwi, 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 kiwi. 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 To. O, ile to i to kosztuje. To najpierw ile kosztuje. Bo to musi dużo kosztować. 400 tysięcy. To, no, 600. 9 tysięcy, tak mało. Więc łącznie sprzedajemy całe moje EQ. Zarabiamy milion dolarów. Milion. Prawie że milion. A my robimy losowanie w dzisiejszym odcinku na o tego peta, o tego, o tego, o tego, o tego i jeszcze o króliczka, pieska, sowę. Znaczy tylko, dobra, widzowie, nie na wszystkie, tylko na sowę i te pieski.
Albo na sowę i bunny. Więc jedyne, co trzeba napisać, to napisać swój nick z Discorda, zostawić suba i lajka, suba z dzwoneczkiem oczywiście i napisać jakiś miły, miły komentarz. Miły komentarz autorski, że mi taki po prostu, że nie ściągany, że będzie 5 takich samych komentarzy, bo nie będzie, bo wtedy to nie ma takich rzeczy, że zaliczę. Więc my mamy bardzo dobrego Moonmelona, a my idziemy po tamto coś. Bo jakiś chłop nie chce tego. Ale chłop się wkurzył, bo mu ukradł. Ale śmieszek. A chłop ma 59 dolarków. Ale chłop. A my mamy... O, już na watermelonie na watermelonie, tak, dobrze mówię. Mamy już jakiś enchant. Ale widzowie, jak będzie bardzo duży, i to bardzo duży, to wam go pokażę i raczej będzie odcinek. A my sobie tu, tylko tutaj zbierzemy cały ogród. To co możemy oczywiście. Coś urosło. Tu pepper. Papryczki. Tutaj nic. Tutaj nic. Green apple są jakieś? Są. Są jeszcze? Są chyba. Nie, nie wiem. Nie ma. Tego watermelona możemy i to możemy. I sprzedajemy. Inventory. I łącznie z tego odcinka i pojawi wam się kwota, którą zarobiliśmy na tym odcinku. A my kończymy odcinek. Pa! I pamiętajcie, żeby wygrać oto tą słówkę. Jedyne, co trzeba zrobić, to napisać swój nick z Discorda, zostawić suba z dzwoneczkiem i lajka i napisać jakiś miły, oryginalny, oryginalny komentarz. A ja już lecę, pa!